Po porannej niedzielnej mszy w Kościele Opatrzności Bożej dwunastego lipca trzech ostrowskich maturzystów wyruszyło w rowerową pielgrzymkę do Rzymu. Błogosławieństwa udzielił im proboszcz parafii ksiądz Marek Gruda.
Drodzy pątnicy, wyruszacie do Rzymu, do grobu Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. W tym uroczystym dniu, w którym czcimy świętego Brunona Bonifacego z Kwerfurtu. Wyruszacie, aby tam polecać Bogu własne sprawy i innych. Nie zapominajcie o naszej parafii, o potrzebach Kościoła i całego świata. Na drogę pokoju i pomyślności niech was kieruje Wszechmogący i Miłosierny Pan, a Rafał Archanioł niech wam towarzyszy w drodze, byście w pokoju, zdrowiu i z radością powrócili do swych domów. Niech będzie to błogosławiony czas wewnętrznej odnowy i duchowego odrodzenia. Zachowaj sługi swoje, Panie, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Boże, źródło wszelkiego dobra, wysłuchaj pokorne prośby i spraw, abyśmy przez Ciebie natchnieni i prowadzeni zachowali prawość w myślach i uczynkach. Przez Chrystusa, Pana naszego. Modlitwa błogosławieństwa. Pan nasz Jezus Chrystus niech będzie przy was, aby was bronić, niech będzie przed wami, aby was prowadzić, niech będzie za wami, aby was strzec, niech będzie z wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze.
Następnie głos zabrał burmistrz miasta Mieczysław Szymalski.
Drodzy pielgrzymi, przed wami wiele trudu, wysiłku, ale jednocześnie chyba ogromna satysfakcja, że za niewiele dni staniecie przed grobem Jego Świętobliwości Jana Pawła drugiego i chyba nie ma większej radości. Chciałbym, żebyście w imieniu naszej wspólnoty parafialnej, jak i również wszystkich naszych mieszkańców, zanieśli przesłanie do tego grobu, że nasze miasto zawsze było wierne tradycjom chrześcijańskim, że zawsze byliśmy wierni Janowi Pawłowi drugiemu. Życzymy Wam, myślę, że będę wyrazicielem wszystkich Państwa, żebyście podczas tej pielgrzymki mieli dużo satysfakcji, a jednocześnie zawsze pamiętali, skąd wyrośliście.
Że jedziecie z tego naszego pięknego miasta. Wiem, że to jest dużo trudu, ale na pewno po przyjechaniu, tak jak ksiądz proboszcz powiedział na, na mszy, umocnicie nas tą wielką siłą, jakim zawsze umacniał nasz wielki papież, wielki Polak Jan Paweł drugi. Dużo pomyślności, dużo miłych, przeżytych wrażeń i pamiętajcie zawsze, że my jesteśmy zawsze z wami. Dziękuję bardzo.
Marcin Bączyk, Piotrek Stelmaszczyk i Darek Andrzejczak mają do pokonania około dwa tysiące dwieście kilometrów. Jadą przez Kraków, Biały Dunajec, Słowację, Węgry, Słowenię i Włochy. Pielgrzymkę ofiarują w intencji beatyfikacji Jana Pawła drugiego.